I wanna go there someday. I know we're going somewhere. Into the danger zone. It all points right to that.
Dzień dobry, mój kochany kotku. Ojejku, ojejku. Kto będzie właśnie zaraz na mnie syczał? Dzień dobry.
Kolor inny
No miło Ci widzieć, chyba z rok się nie widziałyśmy, albo nawet i dwa.
Po pijaku uważaj na ścianę.
Ta miłość Twoja.
Drop down and face the wind. Always look beyond the setting sun. All the time you wasted here will never come again, if only some. True talent never shows. It's easier to fool the ones you know. But if you wanna see.
Ty, wcale nie jest tak źle, co? Wcale nie jest tak źle.
I wanna go there someday. I know we're going somewhere. Into
Wydaje mi się, że Aru Shah i Złote Miasto to zdecydowanie najlepsza część tej serii, chociaż z tego co pamiętam, to samo mówiłam chyba o Drzewie Życzeń, gdy nagrywałam filmik właśnie o tej książce, bo generalnie rzecz biorąc, z tą serią jest tak, że każdy kolejny tom rzeczywiście jest lepszy od poprzedniego. Widać, jak ta seria się rozwija!
I atakuje mi aparat. Dlaczego? Przecież ja was kocham! Książki, wiadomka, nie? Kocham te książki bardzo mocno, a one atakują mi aparat. Chyba że to śpiący właśnie przemówił, ponieważ nie chce, żebym kibicowała Aru oraz jej wesołej gromadce. Chodzi mi o Mini, Bryn, Aidena i jeszcze kogoś, kto pojawia się na kartach tej powieści, bo generalnie rzecz biorąc Aru będzie próbowała ochronić Złote Miasto przed armią śpiącego. Kim jest śpiący? Dlaczego Aru, Bryn, Mini, Aiden muszą ocalić Lankę, czyli to Złote Miasto? Tego oczywiście dowiecie się z książek, nie chcę za bardzo wchodzić w fabułę, żeby nie spoilować. W każdym razie, poza tym, że Aru musi właśnie ochronić Lankę, na dodatek dręczą ją właśnie takie pewne wątpliwości, czy powinna nadal walczyć po stronie dewów w wojnie z Asurami. Musiałam się wspomóc tym opisem na tyłach, ponieważ czasami po prostu mylą mi się tutaj jeszcze niektóre pojęcia, bo generalnie rzecz biorąc mamy tutaj do czynienia z mitologią hinduską, którą cały czas staram się sobie przyswoić. Także mamy tutaj takie wątpliwości Aru, a co więcej, w tej części poznajemy jej siostrę Karę i Aru nie wie, czy może jej ufać, czy nie, ponieważ cały czas pamięta przepowiednię o fałszywej siostrze. Z czasem zastanawia się, czy to przypadkiem ona nie będzie tą fałszywą siostrą z przepowiedni. Do tego właśnie jest trochę o nią zazdrosna, więc mamy tutaj też takie kwestie rodzinne poruszone, bo w ogóle sytuacja rodzinna Aru jest bardzo skomplikowana. Ale w to też nie chcę wchodzić, żeby nie spoilować, bo tę sytuację poznacie czytając książkę po książce, więc podoba mi się to, że właśnie autorka w ogóle w tej części, mam wrażenie, poza tym, że nasi bohaterowie poddawani są kolejnym próbom, dzięki którym poznają kolejne bóstwa, kolejne dziwne stwory i w ogóle dzieje się tutaj i dużo magii, i humoru i tak dalej, to co mi się podoba, to to, że autorka postawiła w tej książce bardzo wyraźnie na rozwój bohaterów. No może poza Mini, która mam wrażenie jest ciągle taka, jaka była w poprzednich tomach, ale jest przeurocza, ona jest po prostu zafiksowana na punkcie zarazków, umierania, co chwilę ma wrażenie, że umrze od czegoś i generalnie jest w tym bardzo urocza, więc ja bardzo lubię postać Mini. Poza tym bardzo podoba mi się rozwój Aidena, który też pojawia się, wydaje mi się, że Aiden pojawił się w Drzewie Życzeń, już teraz nie pamiętam, bo wszystko mi się zlewa w jedno, gdy myślę sobie o tych książkach. W każdym razie w tym tomie dowiadujemy się, dlaczego on nie lubi stawać po żadnej ze stron konfliktu i powiedzmy, że uczy się to robić, gdy dochodzi do jakiegoś konfliktu, tak żeby nie krzywdzić nikogo przy okazji, co mi się bardzo podoba. Bardzo podoba mi się postać Bryn, która bardzo lubi troszczyć się o swoich przyjaciół, ale niestety nie potrafi tego za bardzo robić w taki, jakby to ująć. Ona zawsze musi wszystko kontrolować, każdy aspekt, podejmować za wszystkich, wszystkie decyzje. No i to, co mi się podoba, to to, że ona w tej części uczy się troszczyć o swoich przyjaciół, ale bez kontrolowania, mam wrażenie, każdego aspektu ich życia, co też jest czymś fajnym. W ogóle bardzo lubię postać Bryn, ona jest w ogóle i impulsywna, i taka najbardziej ludzka, nie wiem, jakoś tak bardzo, ale to bardzo ją lubię. Więc mamy Bryn, mamy Mini, Sheila, Nikita. One pojawiają się najczęściej w snach, dlaczego tego dowiecie się, bo one właśnie pojawiły się chyba też w Drzewie Życzeń, urocze bliźniaczki. One za bardzo się, powiedzmy, nie rozwijają, ale jest ich tutaj bardzo mało, ale są takim elementem fajnym, humorystycznym i też trochę pomagają naszym bohaterom, więc to jest fajne. I jeszcze Kara, Kara, która jest taka, ona jest bardzo zagubioną dziewczyną, ponieważ ona została wyrwana, powiedzmy, z objęć tam swojej rodziny I uwięziona, i teraz, kiedy powiedzmy Aru ją wyswobodziła, ona stara się znaleźć swoje miejsce na ziemi. Powiedzmy, że może nie tyle odszukać swoją rodzinę, bo wie, że Aru jest jej siostrą, ale jakoś te więzy rodzinne to jest bardzo skomplikowane. To jest, nie chcę wejść w spoiler, ponieważ to jest taki jeden bardzo istotny spoiler, co chciałabym, żebyście sami to odkryli, ale bardzo podoba mi się właśnie postać Kary. No i w trakcie montażu okazało się, że jednak poszedł spoiler, taki dosyć konkretny. Właśnie dlatego postanowiłam zrobić cięcie i w ramach tego cięcia zaprosić Was na rozdanie z Aru Shah i Złote Miasto. Bardzo lubię tę książkę, jest to oczywiście czwarty tom przygód Aru, jak już wiecie. Aru, która jest tak cudowna, że jeżeli kochacie książki Ricka Riordana, Kroniki Rodu Kane, Magnusa, Percy'ego Jacksona, um, Olimpijskich Herosów, Apolla, no to sami rozumiecie, musicie sięgnąć po Aru, albo Rick Riordan będzie strzelać fochem, ponieważ chciałabym tylko zaznaczyć, <laughs> że jest to właśnie książka z serii Rick Riordan przedstawia, więc no nie macie wyjścia, czytajcie Aru albo Foch i jeżeli chcielibyście ją zdobyć, to po prostu napiszcie, dlaczego to właśnie Ty powinieneś otrzymać ode mnie tą książkę. Na Wasze odpowiedzi czekam do siódmego lipca w komentarzach poniżej i to tyle, jeżeli chodzi o to rozdanie i cięcie. Wracamy do tego, co tam <laughs> dalej mówiłam o tej książce, a muszę przyznać, że naprawdę jestem w niej szaleńczo zakochana. Także jeżeli chodzi o Aru Shah i Złote Miasto, ja jestem zakochana w tej części. Właściwie to jestem zakochana w całej serii. Jestem właściwie to zakochana we wszystkich książkach Roshani Chokshi, bo też przy okazji chciałam polecić Pozłacane Wilki oraz Srebrzyste Węże. No i muszę Wam koniecznie coś pokazać, bo dostałam od mojej koleżanki Patrycji, którą gorąco pozdrawiam, niespodziankę, to był prezent niespodzianka. Patrycja mówi, że w paczkomacie czeka na mnie paczka od Patrycji, więc idę do paczkomatu, biorę paczkę, przynoszę do domu i okazuje się, że w środku była książka The Star Touched Queen oraz A Crown of Wishes. Jest to pierwsza i druga część, to jest chyba właśnie też trylogia. Wydaje mi się, że była jeszcze trzecia część, jest chyba jednej z pierwszych serii Roshani Chokshi. Wydaje mi się, że najpierw było to, potem Aru Shah, następnie Pozłacane Wilki, więc skoro tak bardzo kocham Pozłacane Wilki, że bardzo gorąco Wam polecam i czekam z niecierpliwością na kolejny tom tej serii. I tak bardzo kocham Aru Shah, to jest naprawdę świetna młodzieżowa, taka dziesięć czternaście lat mniej więcej ten target, e, Percy Jackson. Generalnie, no widzicie, jak się zachowuje, tak? To znaczy, że gdy myślę o tych książkach, gdy trzymam je w rękach, jestem zaraz praktycznie po lekturze, bo skończyłam to czytać dzisiaj. Przyjechaliśmy właśnie do Wrocławia, bo w Ełku byliśmy tylko jeden dzień, ponieważ pojechaliśmy wczoraj zawieźć mojego brata do rodziców. No i też wieczorem przy okazji spotkaliśmy się z Beatą z turnieju Book Magicznego. Nie wiem, czy ją pamiętacie, mam nadzieję, że tak. Beata, kocham Cię. <laughs> Więc w ogóle, jeżeli chcielibyście kolejny turniej, dajcie znać. Jeżeli nie wiecie, czym jest turniej Book Magiczny, to był turniej poświęcony wiedzy na temat Harry'ego Pottera, więc wczoraj spotkaliśmy się jeszcze wieczorem z Beatą. Oczywiście tę naszą ełcką mędę wymiziałam, czyli Rewilka, kota moich rodziców, które odkąd pamiętam zawsze syczał na mój widok. Nie wiem, co ja jej zrobiłam, ale po prostu ona mnie bardzo mocno nie lubi. Także dzisiaj rano wsiedliśmy w samochód i wróciliśmy do Wrocławia, ponieważ zaraz idziemy na żużel.
E, to jest mój trzeci mecz, nie wiem dlaczego to się w ogóle nazywa meczami, ten cały żużel, bo mecze to mi się kojarzyło, wiecie, mecz koszykówki, mecz piłki nożnej, a nie, że sobie motory jeżdżą i to się nazywa meczem, ale okej, niech im będzie, tym osobom, które to wymyśliły. W każdym razie coraz bardziej się w to wciągam, mieliśmy wykupione bilety i właśnie dlatego nie zostaliśmy w Ełku dłużej. Do Ełku będę musiała wrócić sobie jakoś chyba w sierpniu na jakieś dwa tygodnie, ponieważ nie byłam w Ełku chyba od początku pandemii. Także generalnie rzecz biorąc tak, zaraz lecimy sobie na ten żużel i w ogóle muszę przyznać, że stałam się taką fanką, że będę musiała chyba kupić sobie zestaw kibica, szaliczek Sparty, te sprawy, bo jestem team Sparta oczywiście. Więc tak, zanim polecę może na ten żużel, raz jeszcze chciałabym Wam polecić Aru Shah, całą serię, po prostu czytajcie ją, nie wiem, będę musiała chyba zrobić jakiś ogromny szum wokół tych książek, ponieważ mam wrażenie, że one są w Polsce bardzo niedoceniane, szkoda, ponieważ to piękne, cudowne, wartościowe i też przy okazji zabawne młodzieżówki, przygodowe, polecam bardzo gorąco, także teraz myślę, że Aru odkładam. Oczywiście Złote Miasto też rozpiernicza system tak samo jak cała ta seria. Lecę na żużel i gdy wrócę z żużla, zabiorę się za The Star Touched Queen, także myślę, że później pogadamy sobie w ogóle o twórczości Roshani Chokshi, bo będę prawdopodobnie po przeczytaniu tych wszystkich jej książek, tak? Bo Aru Shah na razie cała przeczytana, Pozłacane Wilki przeczytane, a to będzie czytane, także to tyle, jeżeli chodzi o taki mini czytelniczy update. Zbieram się, lecę na żużel, a potem wracamy do Roshani Chokshi. I znowu jakoś tak sztucznie wyszło, nie potrafię się żegnać w tych moich czytelniczych update'ach, więc najlepiej będzie, jeśli po prostu pójdę, zbiorę się na żużel, no i potem oczywiście do Was wrócę. <laughs> Wczoraj po powrocie z żużla, tak na marginesie Sparta Wrocław wygrała, bardzo się cieszę. Zabrałam się za The Star Touched Queen, ale byłam tak padnięta, że przyznaję bez bicia padłam po przeczytaniu tylko jednego rozdziału, ponieważ dzień wcześniej Bata, pozdrawiam Cię, bardzo mało spaliśmy, bo spotkaliśmy się z Batą wieczorem, rano, wiecie, samochód, Wrocław, te sprawy, więc byłam bardzo zmęczona, jeden rozdział i gdy dzisiaj siadłam sobie do tej książki, stwierdziłam, że jednak nie mam ochoty na nic po angielsku. Nie teraz, jakoś tak, nie wiem, odrzuciło mnie, nie wiem, co się zadziało, chociaż Roshani Chokshi oczywiście kocham, ale to może i dobrze, ponieważ dzięki temu będę mogła trochę dłużej delektować się jej twórczością i te książki może odłożę sobie na lipiec, może na sierpień, na pewno do niej wrócę, ponieważ jak już Wam mówiłam, bardzo lubię jej twórczość i Pozłacane Wilki, znowu tutaj wszystko ze sobą przytargałam do kuchni, żeby Wam pokazać, ponieważ naprawdę o tych książkach też mówiłam na moim kanale, więc jakby co odsyłam do zobaczenia tych filmów. Oczywiście Aru, jeżeli chodzi o Aru Shah i Złote Miasto, chciałam tylko dodać, że rzeczą, która mi się bardzo podoba w tym tomie i w ogóle w tej serii jest to, że tutaj autorka bardzo mocno stawia na pracę zespołową, bo wydaje mi się, że o tym nie wspomniałam. Chodzi mianowicie o to, że Aru, okej, ona jest naszą główną bohaterką, ale To nie jest tak, że ona wszystko musi robić, tak? Albo że pozostali bohaterowie są mniej ważni dla tej historii, ponieważ tu każdy na różnych etapach musi coś zrobić, żeby ta fabuła poszła do przodu. Jest taka bardzo duża praca zespołowa, więc bardzo mi się to w tych książkach podoba i jeżeli chodzi o Karę, to tylko jeszcze nie wspomniałam chyba o tym, że ona ma takiego hopla na punkcie etymologii. To jest urocze. W ogóle Kara jest urocza, Mini jest urocza, no Bryn jest fajna, Aiden, chyba lubię całą ekipę, nawet na pewno lubię całą ekipę, taką naszą drużynę pierścienia. Będziecie wiedzieć, o co chodzi z tą drużyną pierścienia, jeżeli e, przewrócicie tutaj ostatnią stronę, bo generalnie tutaj też mamy bardzo dużo nawiązań do różnych filmów, ponieważ Aru jest kinomanką i humor na wysokim poziomie. I co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Czytajcie Aru, ponieważ to jest naprawdę świetna seria młodzieżowa. No i też czytajcie Siedem Królestw Cindy Williams Chajmy. Słuchajcie, dzisiaj rano, gdy odłożyłam sobie Roshani Chokshi, wzięłam do ręki Wygnaną Królową i otworzyłam. I dopiero teraz zamknęłam. Skończyłam czytać Wygnaną Królową. Nie wiem, kiedy to minęło. Po prostu tak cudownie się to czyta. To jest tak fantastycznie stworzony świat. On tutaj w ogóle jest coraz bardziej rozbudowany. O Królu Demonie już Wam opowiadałam w filmie, w którym czytałam książki z polecenia Caroline. Caroline, tak bardzo Ci dziękuję, że nakłoniłaś mnie w końcu do tego, żebym sięgnęła po Cindy Williams Chimę, ponieważ to jest tak świetna powieść młodzieżowa, taka świetna fantastyka. W sumie zastanawia mnie to, dlaczego ta seria, mam wrażenie, przeszła bez echa, bo kupiłam ją przez przypadek tylko dlatego, że była promocja na stronie wydawnictwa Galeria Książki, dziesięć złotych te książki kosztowały i dalej można je kupić za dyszkę poza tomem czwartym, więc taka mała prośba do wydawnictwa Galeria Książki, czy dałoby się zorganizować dodruk, bo sporo osób mnie pyta właśnie o dodruk tego tomu, ponieważ te trzy można kupić bez problemu, natomiast z czwartym podobno jest bardzo duży problem, więc jeżeli chodzi o Wygnaną Królową, jest to naprawdę bardzo fajne wyważenie, takie zbalansowanie fragmentów z akcją i tak troszeczkę bez akcji, ale jednak ta akcja tutaj mam wrażenie prze... jak to się mówi? E, czekajcie, bo się zapatrzyłam na jakiegoś ptaka. Przeważa. <laughs> Ta akcja tutaj przeważa, więc bardzo dużo akcji. Bardzo ciekawy rozwój bohaterów, bo generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o Rhysę i Hana, którzy są takimi naszymi głównymi bohaterami, mam wrażenie, że o nich bardzo dużo dowiadujemy się na kartach Króla Demona. Tutaj jednak dowiadujemy się jeszcze więcej na ich temat. Znowu ich drogi się przecinają, co jest czymś bardzo fajnym. W sumie jedyną rzeczą, do której być może mogłabym się przyczepić, to trochę wątki miłosne, bo w ogóle Rhys'a czasami jest trochę irytująca, ale z drugiej strony ona jest młoda, więc to jest chyba, e, no nie wiem, no, no wiadomo, uczymy się na błędach, bla bla bla, te sprawy. W każdym razie i tak wydaje mi się, że będzie o wiele lepszą królową niż jej matka, więc bardzo mocno jej kibicuję i jestem bardzo mocno w to wciągnięta. Mamy tu szkołę magii, mamy akademię wojskową, staram się mówić jak najbardziej ogólnikowo, żeby nie wchodzić w spoilery, bardzo ciekawy rozwój Hana, więc no <laughs> wydaje mi się, że o tych książkach opowiem Wam, gdy przeczytam sobie całą serię, żeby jakoś sobie to w głowie wszystko ułożyć i opowiedzieć o tym wszystkim bez spoilerów, ale jestem zaskoczona tym, jak to super się czyta. To jest, dlaczego nikt o tym wcześniej nie mówił.
Na BookTubie, chyba zagranicznym, też za bardzo tego nie widziałam. Nie wiem, jakim cudem to przeszło bez echa. To jest tak świetna seria, e, fantastyczno-młodzieżowa, aż kopnęłam sobie statyw, że e, <laughs> powiedzmy, że jestem trochę w szoku dalej po przeczytaniu tej książki, bo dopiero co ją zamknęłam, wiecie, otworzyłam ją rano i właśnie ją zamknęłam i jestem w takim, nie wiem jak to nawet nazwać, ale to było naprawdę dobre i rzeczywiście było chyba lepsze od Króla Demona, chociaż Król Demon też mi się bardzo podobał, więc skoro to mi się podobało, to mi się jeszcze bardziej podobało. Wolę nie wiedzieć, co będzie na kartach kolejnych tomów. Jeszcze dwa tomy przede mną i nie wiem, kiedy to przeczytać, czy właśnie może teraz jakoś w lipcu, czy może na później sobie odłożyć, bo może jednak powinnam sobie usiąść do Cindy Williams Chimy i takiego łyknąć, wiecie, wszystkie tomy po kolei, nie? To byłoby fajne, niesamowita przygoda. Serio, jestem tak pod ogromnym wrażeniem tych książek, że no mam nadzieję, że będzie dodruk tego i że kupicie sobie te książki i że będziecie je czytać. Jeżeli lubicie lekką fantastykę przygodową, ze świetnie wykreowanymi bohaterami, którzy rzeczywiście zachowują się na tyle, na ile mają lat. To nie jest tak, że mamy tutaj jakichś, nie wiem, piętnastolatków, którzy zachowują się jak trzydziestolatkowie, tylko widać rzeczywiście, że oni są młodzi i popełniają błędy i e, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Więc ja osobiście Wygnaną Królową bardzo polecam, <laughs> całą serię polecam, polecam Aru Shah, polecam w ogóle Roshani Chokshi, Cindy Williams, Chimę i lecę się jakoś ogarniać, bo trzeba wrócić do życia. Um, <laughs> to było naprawdę świetne, więc no, to też. Także będę kończyć tego vloga. Przepraszam Was za tą końcówkę, ale e, ja po prostu dalej chyba trawię to, co się właśnie wydarzyło na kartach tego tomu. Także najlepiej będzie, jeśli już zakończę tego vloga. Bardzo Wam dziękuję za zobaczenie tego filmu. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym. Jeżeli czytaliście tę serię, dajcie koniecznie znać, co sądzicie na jej temat. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.